Chcemy przez krzyż Twój, świata Zbawicielu, nadziei rzekę wlewać w serca wielu. Chcemy przez krzyż Twój, Panie Jezu Chryste, miłować prawdę. Przed Tobą, Ojcze, stajemy skruszeni i obciążeni winami, a niosąc w sobie bezsilną samotność, szukamy Twojej pomocy. Witajcie, bracia i siostry, w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Błogosławmy Boga, sprawcę naszego zbawienia, który postanowił, aby ludzie stali się przez Jego łaskę nowym stworzeniem, by przeminęło to, co stare, a wszystko stało się nowe. Z żywą wiarą módlmy się do Niego. Przez swego Ducha daj nam nowe życie. Panie, Ty obiecałeś, że nastanie nowe niebo i nowa ziemia. Zawsze nas odnawiaj przez swego Ducha, abyśmy radowali się z Tobą w niebieskiej Ojczyźnie. Przez swego Ducha daj nam nowe życie. Niech przez nasze współdziałanie z Tobą Duch Święty przemieni tę ziemię, aby ludzka społeczność w sprawiedliwości, miłości i pokoju zdążała do swego ostatecznego celu. Przez swego Ducha daj nam nowe życie. Wspomagaj nas, abyśmy unikali zaniedbań i niewierności i kierowali nasze pragnienia ku wiecznym wartościom. Przez swego Ducha daj nam nowe życie. Wybaw nas od zła wszelkiego. Nie dozwól, aby urok tego, co przemija, przesłonił nam prawdziwe dobro. Przez swego Ducha daj nam nowe życie.
Miłosierny Boże, wejrzyj łaskawie na gorliwość Twojego ludu. Spraw, aby opanowując swoje ciało przez wstrzemięźliwość, odnowił ducha przez pełnienie dobrych uczynków. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bracie, siostro, niech Twoje serce znajdzie pociechę w Bogu. Niech Bóg chroni Ciebie i Twoją rodzinę. Niech wiara Twoja nie ustaje. Zostań z Bogiem, z miłosiernym Jezusem i Duchem Świętym. Serce miej miłością wypełnione. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Chcemy przez krzyż Twój, świata Zbawicielu, nadziei rzekę wlewać w serca wielu. Chcemy przez krzyż Twój, Panie Jezu Chryste, miłować prawdę. Krew Jezusa zbawia, oczyszcza i leczy. Wywyższony bądź, Jezu, Boży Baranku. Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój Król. Wywyższony bądź, Boży Baranku. Przed Twym tronem dziś najwyższy składam hołd. Przed Twym tronem dziś najwyższy składam hołd. Krew Jezusa zbawia, oczyszcza i leczy. Wywyższony bądź, Jezu, Boży Baranku. Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój Król. Wywyższony bądź, Boży Baranku.
Krew Jezusa zbawia, oczyszcza i leczy. Krew Jezusa zbawia, oczyszcza i leczy. Tyś jedyny Odkupiciel, Tyś mój Król. Wywyższony bądź, Boży Baranku.